Cześć, w dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam drukarkę fiskalną Novitus Online. Tak się właśnie ona prezentuje. Jest to drukarka przeznaczona do małych oraz średnich firm. Sprzedaż tutaj jest prosto z programu. Ma wszystkie protokoły komunikacyjne. Na odwrocie z tyłu kasy możemy zobaczyć porty, takie jak U S B, Ethernet, komy, U S B B. Komunikuje się albo po sieci Wi-Fi, albo kablem LAN. Aby wymienić papier, otwieramy klapkę. Wydruk tutaj jest pięćdziesiąt siedem na trzydzieści bądź sześćdziesiąt. Jeśli film Ci się spodobał, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, kliknijcie też dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Cześć!